Siemano, codzienny opening, NUXXO z tej strony, 11 zł. Openingu czemu? 3 kapsuły 5 zł oraz jedna kolekcja za 4 gwiazdki, która kosztuje 6 zł. Dostajemy Kito, piękny wczorajszy opening, piękny przedwczorajszy opening. Ogólnie każdy opening jest piękny, ale tu szczególnie dało, no. Nie bądźmy skromni, w sensie no ja jestem skromniaczek, ale no, mi się to podoba jak najbardziej. Aktualnie te kapsułki nie oddały. Czy odbieram dwie kolekcje? Nie, jedną, jedną, bo tu się pas zaraz kończy w sumie. Jedną otwórzmy, overpasik. Celujemy, no, w co chce Valve, to celujemy, więc dziękuję bardzo za... O, Digielek jest chyba ok. Factory New? Lekkie zużycie. Sprawdzamy. 11 kosztował opening. Czy Axel coś ten? 2 złote Digiel, no to nie jest profit. W sensie, jak na szary to jest. Tak, okej. 3 złote. Je, je, je. Pozdro.